Siema, dzisiaj jest czwartek i mnie tu sporo znowu nie było, bo jakiś tydzień. Wróciłem i dzisiaj zrobimy kompa dla Nikosia, który mnie poprosił, żebym mu zrobił zestawik za zestawik. No prawie to jest część komputera za około tysiąc pięćset do tysiąca siedmiuset złotych. On już miał jakieś tam części typu dyski i zasilacz, więc to już nie musiałem mu wybierać. Trochę odelżyło nam to budżet, więc myślę, że coś ciekawego mi się udało zrobić. Budżet był dosyć ograniczony, ale myślę, że no jakiś tam secik udało się złożyć, także zobaczcie, co zrobiłem. Tak jak już wspominałem, budżet był ograniczony, bo to było tysiąc pięćset do tysiąca siedmiuset złotych. On chce to właśnie teraz w kwietniu kupić i no musiałem się spiąć, bo myślałem na początku, że dam jedenastej generacji trójkę, o której zrobiłem odcinek ostatnio. Ale no pomyślałem w trakcie, że jak już miałem prawie komputer gotowy, no, że czuję, że coś się da lepiej zrobić i tak postanowiłem zrobić ten kompas i piątką dziesiątej generacji dziesięć czterysta F. Niestety to masz taki problem, że na razie nie masz karty graficznej, więc to nie może być procesor z końcówką F, czyli idziemy w procesory bez końcówki F, czyli będzie to i piątka dziesięć czterysta lub i trójka dziesięć sto pięć. I tak zacząłem patrzeć na te ceny, na ceny płyt głównych i ich dostępność, no i zdecydowałem wybrać i piątkę. Piątka dziesięć czterysta to będzie twój procesor. Płyta główna no to będzie od Gigabyte'a, będzie ona na chipsecie B czterysta sześćdziesiąt, będzie to D S trzy H. Chciałem płytę główną na e, chipsecie B pięćset sześćdziesiąt, ale są niedostępne te tańsze, więc poszła B czterysta sześćdziesiąt. Niestety troszkę ubolewam, ponieważ nie wsadzimy tutaj pamięci z prędkością trzy tysiące dwieście megaherców, co by przyspieszyło troszkę nasz procesor. Pamięci będą od HyperX i będą to Fury dwa razy szesnaście gigabajtów, e, taktowanie dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców, dwa razy osiem gigabajtów, więc e, na płycie głównej Ci zostaną jeszcze dwa zloty. Sloty. Sloty. E, nie są to najtańsze pamięci, ale też nie są najdroższe. Generalnie wybrałem je dlatego, że ładnie wyglądają, a te czterdzieści złotych w sumie możemy do nich dołożyć, bo za bardzo nie dołożymy do czegoś innego w naszym komputerze, a myślę, że jednak wygląd tych pamięci e, troszkę robi robotę. Zwłaszcza, że twoją obudową będzie Silent P C S G jeden T G, która ma okno. Sam ją wybrałeś i no jednak fajnie, jakby tam w środku coś było ładnie widoczne, także myślę, że no te pamięci jednak powinny mieć e, jakiś ładny backplate. I z twojego koszyka to byłoby na tyle, ponieważ te dyski już masz, jak i również zasilacz, więc tylko tak naprawdę brakuje ci karty graficznej, żeby ten komputer był w pełni funkcjonalny. No na przyszłość polecałbym ci kupić na pewno jeszcze chłodzenie na ten procesor, No, mają na dniach wejść nowe fery i one myślę, że bardzo fajnie się spi- spiszą w twoim komputerze, no ale to tak w przyszłości. No i oczywiście kartę graficzną musisz dokupić, <laughs> bo no ta z Integra w tej i pięć no nie jest jakaś najlepsza, więc tam może w C S A, i w LoLa i w Minecrafta może pograsz, no ale już nic więcej. Wiem, nie było mnie sporo, ale po prostu nie chcę nic na siłę robić i wolałem zro- zrobić sobie przerwę lub y, po prostu poczekać. <laughs> Jak będę miał naprawdę do tego jakąś fazę, y, tak jak dzisiaj, że naprawdę wziąłem je tak, że nagram i po prostu chcę robić takie naturalne te filmy, także myślę, że mm, pomoc się podobała. Piszcie mm, jakieś wasze problemy, czy coś staram, postaram wam się pomóc, ale pamiętajcie, ja nie jestem od y, monitorów ani innych rzeczy, klawiatury, myszek, innych podzespołów. Ja jestem głównie od komputerów, więc nie proście mnie o takie rzeczy jak y, monitory czy inne podzespoły na stanowisku, ponieważ ja wam po prostu nie odpowiem. Nie chcę się wypowiadać na tematy, których nie znam. Także no, mam nadzieję, że tą, tą informację, którą teraz do was powiedziałem, przyswoicie. Także ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć i się <laughs> widzimy w przyszłości, bo nie wiem, kiedy będzie kolejny odcinek.